I Ostry MaklerGames i witam was w kolejnym filmie na kanale i w tym przypadku pokazuję wam, jak zdobyć darmowy perk dla jednej osoby. Jest to w tym przypadku Quick Revive i będziecie potrzebowali kilku następujących rzeczy. Także bez przedłużania łapa w górę i lecimy. A więc pierwsza rzecz, jaką potrzebujecie, jest właśnie ATV, czy też quad, tak? Quad, czy też four-wheeler, czterokołówka, quad, jak zwał, jak zwał. A więc jak już ogarniecie quada, oczywiście musimy mieć także paliwo, ponieważ będzie to taki pseudo wyścig, także pamiętajcie, że musi być naprawiony. Jak już to zrobicie, udajecie się właśnie tutaj do tej lokacji obok Hafida Farms, czyli tutaj z prawej strony mapy. Udajemy się właśnie tutaj na tą autostradę, którą mamy na mapie. Można sobie najbardziej to zapamiętać z tymi dwoma budynkami, tak? Tu mamy właśnie start mety, a tu mamy koniec mety. Zaraz właśnie pokażę, tylko pierwszy oczywiście pozbędę zombiaków. A więc easter egg trochę ciekawy jest, ponieważ nieważne z której strony to zaczniecie, możecie zacząć to z tej strony, albo zacząć z drugiej strony. Ważne, żebyście znaleźli właśnie ten oto znak i tu mamy napisane 80. I ważne jest, jak już mówiłem, żebyście mieli ten samochód, ponieważ no, ten samochód, ten quad jest najszybszy. Z innymi pojazdami to nie działa, ponieważ nie zdążycie, tylko quad potrafi przejechać tą metę tak szybko. A więc bierzecie quad i zatrzymujecie się pod metą, gdy usłyszycie taki specyficzny, powiedzmy, śmiech eteru. No to jest wasz tak jakby start, wiadomo, to taki powiedzmy wasz jest start zaczęcia mety, lecz jak widać chyba mi się zepsuł quad, więc będę musiał chyba kolejny pójść ogarnąć, fajnie. A więc dobra, jak już ogarniecie tutaj quad, który działa, tak? Więc mój jakiś cudem tutaj się zepsuł, mimo że normalnie tutaj on niezbyt jakby tutaj, no dymi się z niego, ale no, z mojego też się dymi, nieważne. Podjeżdżacie pod metę, zatrzymujecie się. Okej, coś nie działa. Jeszcze raz. Trzeba chyba bliżej, co? Spróbuję może z drugiej strony. Tu zębaki są też ważne, żeby w te zębaki nie wjeżdżać, bo po pierwsze <clears throat> was spowolnią, po drugie będziecie mieli tak, że ten samochód wam wybuchnie, więc no, spróbuj może z drugiej strony, co? Tak, spróbuj najlepiej z drugiej strony tutaj, od tej powiedzmy, no zależnie z której strony jedziecie, ale no tutaj właśnie tutaj z prawej strony powiedzmy, od tej strony. I dosłownie zatrzymać się pod znakiem. Spróbujmy. O! Był, słyszeliście? Był dźwięk. Taki śmiech, powiedzmy, Jigsa, coś w tym stylu. I teraz musimy jak najszybciej zapieprzać do mety. Jak się nie uda, portal się nie zrespi. Jak się uda, portal się zrespi. No a wiecie, co będzie w portalu. Perk, tak? Perk darmowy. Proszę bardzo i... Zdążyliśmy, proszę bardzo, zdążyliśmy. Tylko pierw tutaj się... A, w sumie nawet zdążę bez zabijania zombiaków. Proszę bardzo, mamy Quick Revive'a. Proszę bardzo. Ja go tutaj mam, tylko <laughs> mam pełny plecak, jak widać, więc no bym musiał coś wywalić, chociażby tą modyfikację, tak? Wywalamy. I proszę bardzo, mamy perk. Można oczywiście go schować do plecaka, ja go sobie schowałem. Jak najbardziej można użyć, tak, kwadratem albo zachować na kolejną grę. Także tak wygląda oczywiście darmowy perk, easter egg związany z Quick Revive'em. Powtarzam, jest to w tym miejscu. Tutaj musi się udać, musi mieć quada. I tak naprawdę to tyle, także jeżeli wam się podobało, zasubskrybujcie kanał, aby otrzymać tego typu więcej filmów na temat sekretnych easter eggów, nie tylko o perkach, tylko że też o sekretnym Pack-a-Punchu, tak, który będę w przyszłości nagrywał, o wielu fajnych sekretach, chociażby na także czerwonym tutaj strefie, tak, czerwonej strefie, czerwonym zonie, także dzięki za obejrzenie, jak to zwykle łapa w górę, no i co, do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie, Makler out.